To jest tu. Nie, to jest inna góra. A innej góry nie ma.
W ogóle ktoś stwierdził, że to nie jest góra, bo było płasko.
Nawet najwyższy punkt. Normalnie Sean, kurwa, ja nie wiem, czego was uczą na tej Politechnice.
Chodź do naszego schronu tam.
Kurwa, synek, nie umiesz
Idziemy do kurwa.
A kaj on idzie zaś?
pokazać punktu na mapie, a masz do mnie pretensje.
Blokiem, kurwa, tylko nasza dyskusja.
Ali, ale wątpliwościom nie ulega, że są co najmniej z północna.
Ale po co on się wraca?
Nie wiem. Przecież możemy być tu, kurwa.
Tak, po, ale poszli się razem pogadać, ponownie.
A nie, bo oni poszli tam, żeby sobie usiąść, żeby za chwilę wrócić. Za chwilę Kramp zadzwoni i powie, dobra, to idziemy.
Patrz. Ale oni poszli, po, oni poszli, żeby sobie pogadać. To ja mówiłem, przecież pokazywałem, że tam. A jest jedna góra, później pokazywałem, że tu. A potem mu pokazałem, że z tej góry idziemy tam.
O, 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 o. Incepcję strzelaninkowa.
Nie.
A po co?
<laughs>
To jest kurwa grane, ja pierdolę.
Ja sobie idę usiąść na tym drzewku.
<laughs> I wracają, kurwa. Jedno pytanie i wracają, kurwa. Widzisz, bo to jest najważniejsze. Wiedzieć, jak zadać pytanie.
Ale... Kurwa, mokry chuj. Oni poszli tylko dlatego, żeby Sean się mógł Emilowi wywalić po krzakach.
Nie, myśmy poszli, bo kurwa mówili, że mamy iść na górkę, tak?
No ale to już kurwa tam byliśmy, to tam nie chce nam się wracać.
A może nam streścić, co się w ogóle wydarzy w scenariuszu?
A to górka to było to z tym ogniskiem?
Mieliśmy czekać na górce, żeby się ścigać z Krampem.
No. No. No.
Kramp dzwoni i mówi zaczynamy. I my z tamtej górki idziemy na ten drugi punkt, który pokazywałem Konradowi.
No to dobrze, że teraz mówisz, że idziemy z górki na tamten punkt.
I muś... Ale to ja mówiłem na początku wszystkim.
Nie, ale ja się pytałem, gdzie idziemy, to mi pokazałeś tam, na mapie.
No najpierw tu, a potem jak Kramp zadzwoni, to idziemy tam i na koniec tej
No to tam szliśmy.
No bo gdzie idziemy?
strzelnicy wieszamy tam lightsticka i bronimy dziesięć minut.
A ma ktoś lekcji
Ale ten punkt jest w innym miejscu, nie tam, gdzie ty pokazałeś z dupy, tylko troszeczkę dalej.
Pokaż mi tą mapę.
Dwie kratki dalej.
Pokaż mi mapę i gdzie jest strzelnica na mapie.
Ta mapa już jest Winzibrar, kurwa.
Jak jest zaznaczona ta strzelnica na mapie?
Tu jest strzelnica. Tu byliśmy wtedy, a mamy przyjść tu.
O kurwa.
Dobra.
Się ścigamy, oni są ze skrzyżowania gdzieś idą tu, a my z tej góry idziemy tu. A potem idziemy na parking.
No,
No i to jest to, co mi na początku pokazałeś.
Ali, pokaż, gdzie jest północ. <laughs>
<laughs> Spierdalaj.
Na który brzeg tej strzelnicy? Ten czy ten?
No tu by... Czekaj. Tu byliśmy.
No.
To idziemy tu.
Tak. To mamy chujowo, kurwa, do ścigania się, bo mamy po chujowym terenie, bo musimy się przypierdolić przez las, a oni pobiegną drogą po prostu.
Mogliśmy iść na drogę, ale byście nie chcieli.
Zobaczymy, może być na to miejsce, gdzie mieliśmy na nie iść już, czy nie?
Poszliśmy na jakąś drugą górę. Prawda?
Prawda.
<laughs> I teraz będzie, że przez Seana przegramy.
Nie, przegramy kurwa przez ciebie, bo mi co innego pokazałeś na mapie, gdzie mamy iść.
Nie! Przez ciebie.
Przez ciebie.
Eee, to ja mam taki pomysł, żebyśmy
O kurwa, to nie.
No to nie.
<laughs> To nie.
poszli prosto kurwa na północ i pobiegli tą drogą.
Powiem.
A gdzie jest północ? Niech ci Ali pokaże.
A się żarcie kurwa pobiegli.
<laughs> Spierdalaj. <laughs> O kurwa. Tylko coś Kramp nie dzwoni.
A ty nie masz wyciszonego czasem?
No bo my mieliśmy.
Nie.
A nie mieliśmy my zadzwonić do kampa, jak będziemy na górze?
Przecież on jest i on wie, gdzie, gdzie oni są i czy są gotowi. A nie wie, czy my jesteśmy
A chyba my
To
gotowi.
mieliśmy dzwonić.
by miał zadzwonić, to by zadzwonił i spytał: hej, czy jesteście gotowi?
Chyba my mieliśmy dzwonić na górce, nie?
A ja bym powiedział, tak, jesteśmy gotowi.
No to zadzwoń do niego i powiedz hej.
Ale mi szkoda, bo on ma w playu i ja też, i mamy do siebie za darmo.
Co za japa.
Mi szkoda baterii troszeczkę.
Co za japa. Chodźcie już do tego Maćka, nie, bo to nie ma sensu.
Czyli, że według... To jest znak według niego, tak?
Hmm.
My teraz przeszli...
My jesteśmy moim zdaniem gdzieś tu.
My są gdzieś tu, tak, za tą górką.
No. No to ja bym proponował do tej żółtej drogi i zapierdalać drogą w prawo.
Nie no, to jest profesjonalizm pełen.
<laughs> Już chuj.
On ma busolę czy kompas?
Tu i tu?
Co?
To jest
To jest busola czy kompas?
To jest, gwiazd...
termometr.
to jest gwiazdomierz.
<laughs> To jest zegarek.
Gwiazdomierz.
To kurwa, wiesz co, tu gdzieś na tej drugiej...
Nie, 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 właśnie nie na wschód, nie do tamtej drogi, do tamtej drogi.
No.
Ale,
I oni ustalają północ na
Tak i w prawo.
ale Shadow...
No mamy dużo dalej niż.
zasadzie prawego kciuka.
No mamy, no ale no co zrobić?
I mchu na korze drzewa.
No dobra, możemy spróbować.
Ale tu nie ma.
Czyli idziemy tam.
Drzewa.
Jest jeszcze drugi pomysł, możemy pobiec na wschód do drogi i po prostu
Jest tylko drzewnia.
A
strzelać do nich i strzelać do nich, jak będą biegli drogą.
Drzewno jest.
i weźmy stopa, jak dobiegli.
Słyszysz?
Ale gdyby był domek na drzewie,
Pobiegniemy na wschód do drogi i strzelamy do nich, jak będą
To by było drzewo.
to by włączyło.
biegli drogą.
To chyba nie wypali.
Ja bym dał komuś tutaj ten.
I co, teraz idziemy tam po prostu, tak?
Nie. Tam.
W nagrodę liścia. Ale takiego liścia. O. Liść nagrodę.
Jesteśmy gdzieś tu, nie?
To
No my jesteśmy tu
No, to
jest order.
gdzieś, tak.
jak najbardziej w tą stronę i potem w prawo drogą.
Order ogarniania w lesie. W lesie.
Ale to się wtedy nie liczy, bo on jest, rekonstruuje Amerykę, a, a nie, a znajdź liść klonu, to wtedy będzie Kanadyjczykiem.
My się na co?
Nie, bo nie lubię klonów.
No, czyli tam.
Nie lubisz klonów?
Klonów nie, ale lubię syrop klonowy.
Ktoś przycisnął P T T.
<laughs>
<laughs>